18 lutego 2021 roku, czwartek. Piotr z tej strony się kłania, witam serdecznie widzów, słuchaczy, czytelników Forex Klubu. Bez dwóch zdań do końca tygodnia tematem numer jeden pozostaną rentowności, które w dniu wczorajszym dostały wsparcie w postaci bardzo dobrych danych ze Stanów Zjednoczonych. Mimo wszystko po fajerwerkach z wtorku mieliśmy do czynienia z cofnięciem i teraz cała istota tego wczorajszego cofnięcia i na chwilę obecną zachowania rentowności to jest kwestia retestu i o tym żeśmy sobie w dniu wczorajszym rozmawiali okolic 1,28, 1,27. Jeśli rzeczywiście w dniu dzisiejszym te poziomy zostaną utrzymane, to wczorajsze zachowanie się rentowności będzie mogło zostać potraktowane nie inaczej jak tylko kwestia retestu. Wzrost w kierunku 1,43, 1,51 teoretycznie będzie mogło mieć miejsce. I właśnie dlatego, że dzisiaj jest czwartek, to końcówka sesji w Stanach Zjednoczonych, ta druga część po zamknięciu Europy, jak i jutrzejszy dzień prawdopodobnie dadzą nam odpowiedź, czy mamy do czynienia z jednorazowym wyskokiem, czy może rzeczywiście te 1,5 na liczniku za chwilę nam się będzie mogło pojawić. W takim wypadku dolar będzie miał szansę zyskać na wartości. Kiepsko mogą wyglądać wtedy waluty towarowe i ewentualnie indeksy. Skoro o indeksach mowa, wczoraj rozmawialiśmy sobie o Nasdaqu, to dzisiaj zobaczmy, jak sytuacja wygląda na S&P. I tutaj z tej perspektywy, z perspektywy S&P wykresu tygodniowego na ten moment byki mają wszystko pod kontrolą, dopóki są powyżej tak naprawdę trzech istotnych poziomów. I za chwilę sobie o tych poziomach powiemy. Pierwszym takim poziomem, powyżej którego jesteśmy i byki są bezpieczne, to jest poziom 3850, 3840. Kolejnym w przypadku przełamania tego poziomu, kolejnym takim poziomem do ratowania będzie tutaj dolny swing w okolicach 3700, a później strefa pomiędzy 3500 a 3385, gdzie ewentualne zejście pod 3385 to jest uruchomienie podaży wynikającej z kwestii związanych z zeszłym rokiem i koronawirusem, pandemią, ten przepotężny spadek. Jak sytuacja wygląda na wykresie dziennym? Na wykresie dziennym próba obrony tego miejsca, bardzo podobnie jak na Nasdaqu, w ramach którego wychodziliśmy do góry, tak? Czyli przetestowaliśmy wczoraj potencjalną strefę propopytową, dolny cień, ale brak reakcji na ten moment sugeruje, że przynajmniej po otwarciu na kasowym okolice 3900 mogą być testowane raz jeszcze. Jeśli przełamiemy te minima z dnia wczorajszego, otwieramy sobie tę konsolidację i to cofnięcie, czyli otwieramy sobie okolice 3840 momentalnie. Podaż w takim razie w okolicach dnia otwarcia i azjatyckich maksów, plus ewentualnie kwestia związana z potencjalnym dokończeniem biznesu, jeśli chodzi o górny swing. Tak bym widział sytuację z perspektywy wykresu dziennego. Do obserwacji intraday w takim razie, na co warto zwrócić uwagę? Generalnie rzecz biorąc, jest tutaj intradayowo kwestia dokończenia biznesu, jeśli chodzi o spadek z wtorku. W tym wypadku mówimy o okolicach zbliżonych do 3950 i miejsce, z którego tutaj Azja robiła maksy, ono nie jest związane z rynkiem kasowym, natomiast już w okolicach rynku kasowego próbowaliśmy testować te poziomy i one były tymi dolnymi cieniami, to co widzimy, bronione, w związku z czym okolice 3955, cała ta strefa jako miejsce propodażowe. Jeśli tutaj spróbujemy sobie wyrysować odwróconą głowę z ramionami, to rzeczywiście jeśli pomierzymy sobie ewentualne odległości, to te poziomy mają szansę być testowane w przypadku próby podbicia, jeśli chodzi o S&P 500. Kwestia złota i towarów i walut towarowych, o tym żeśmy sobie wspomnieli. Złoto nie reaguje dobrze na kwestie związane z wyższymi rentownościami. Dość istotny poziom to jest poziom związany z otwarciem tygodnia, który był testowany od razu następnego dnia i został ponownie odrzucony. W związku z czym z perspektywy wykresu dziennego na dzień dzisiejszy złamany dolny swing w okolicach, już sobie to wyrysujemy dokładnie, złamany dolny swing w okolicach 1795-1780 jako pierwsze miejsce propodażowe, a później kwestie związane z tymi dolnymi cieniami, które tutaj próbowały ten kurs bronić w okolicach 1810, stanowią całą tą taką pierwszą zaporę, na którą według mnie, jeśli chodzi o rynek złota, warto zwrócić uwagę. Dopóki poniżej 18,25 wydaje się, że kwestia testu tej konsolidacji, którą zaraz sobie tutaj przedstawimy dokładnie, test tej konsolidacji połowa po złamaniu tego dolnego swingu, który będzie prawdopodobnie brany pod uwagę już w dniu dzisiejszym, może otworzyć 1715, 1700 na liczniku, jeśli chodzi o rynek złota. I rzeczywiście złoto wygląda słabo. Nawet ostatnio Goldman Sachs zmienił nastawienie z pozytywnego na negatywne, mówi o możliwości osiągnięcia niższych poziomów. Zupełnie inaczej zachowuje się srebro. My już jakiś czas temu wracaliśmy do kwestii notowań srebra ze złotem, że tam był potencjał prowzrostowy. W tej chwili mamy delikatny, jeśli można tak powiedzieć, strzał w kolano w związku z Reddit traderami, którzy tutaj próbowali wyciągnąć srebro w kierunku 30 z bardzo mocnym odrzuceniem. Natomiast tak naprawdę na ten moment, dopóki jesteśmy powyżej poziomów związanych z 25, 50, 24, no to srebro wygląda znacznie lepiej niż rynek złota. Problemem dla byków mogłoby być zamknięcie pod 23,50 i to mogłoby przywrócić temat, o którym jakiś czas temu sobie rozmawialiśmy, a mianowicie zejście pod poziom 20 w kierunku 18,75, 17,25. To nie byłoby wykluczone, zwłaszcza że jeśli potraktowalibyśmy na rynku srebra to zachowanie jako konsolidację, to podwojenie po wybiciu dołem przynosi poziomy, o których sobie przed chwilą powiedzieliśmy. Tak by mogła wyglądać sytuacja na rynku srebra. Szybkie uaktualnienie, jeśli chodzi o dolara w związku z publikacją danych w dniu dzisiejszym, bo ten pakiet danych ze Stanów Zjednoczonych jest bardzo, bardzo ciekawy. W obu przypadkach, czy na funcie, czy na euro-dolarze, mamy jakby częściową realizację zysków, ale tak jak mówię, według mnie nie to, co się dzieje w chwili obecnej, ale dzisiejsze popołudnie i jutrzejszy dzień będą bardzo istotne z perspektywy tego, co na tym dolarze może się zadziać. Na ten moment próbujemy wybicia ostatniej strefy podażowej z końcówki dnia w dniu wczorajszym, w związku z czym jeśli założymy sobie tego typu spadek, to podwojenie powinno nas przynieść z powrotem w rejon 20,85, 20,95. To, o czym mówiłem, nie śpieszymy się ze sprzedażą na poziomie 1,20, bo tam mamy kwestię dolnego ograniczenia megafonu plus psychologiczną barierę z dziennego 20,19, 60. Powrót w ten rejon rzeczywiście mógłby się wiązać z próbą podejścia pod krótkie pozycje, jeśli chodzi o rynek euro-dolara. Nie inaczej jest w kwestii funta. W ramach funta na ten moment obroniliśmy kwestie związane z tą linią z dziennego, z którą kilkukrotnie walczyliśmy. Jest górny swing wyrysowany z dnia wczorajszego i to, o czym wspomniałem przed chwilą, intraday, powrót w rejon potencjalnego miejsca propodażowego na chwilę obecną, dokończenie biznesu. Ok, bardzo jestem ciekaw, jak ta sytuacja rozwinie się w okolicach rozpoczęcia sesji w Nowym Jorku, bo to będzie zasadniczy sygnał do tego, jak ten funt musi wyglądać. Przypominam, że poruszamy się w ramach bardzo mocnego wtorkowego fixingu w Londynie. Dokończenie biznesu z tej perspektywy to okolice 39,30. Jesteśmy w dość mocnej, szerokiej, potencjalnej strefie podażowej, jeśli chodzi o funta. Tyle ode mnie tutaj w dniu dzisiejszym, jeśli chodzi o kwestię rentowności dolara, indeksów. Nie dajcie się złapać w pułapkę. Wszystkiego dobrego. Do usłyszenia, do zobaczenia. Trzymajcie się ciepło. Cześć.